Tak. Siemanko, ja jestem likhan kropka p l, a ze mną jest...
Murzyn.
Tak. To już powinien być e, piąty.
Trzeci. Aha, no tak, sorry.
Piąty odcinek z serii Tekkit Lite, ale jest to dopiero drugi, ponieważ e, nie wiem, co się dzieje w ogóle i w ogóle i w ogóle.
Tech Let's Playera.
Tak. E, no i... Dobra. Mm, to tak. Tutaj mamy takie zmiany, że mamy zmiany.
<laughs> Tak.
E, ale nie, tak na serio, mamy zmiany w tym...
Tam? Bardzo.
Mamy elektrownię wodną z so, solar panelami. Gramy bez cheatów, przypominam, wszystko sami robiliśmy.
Znalazłem nawet dwadzieścia, nie, szesnaście, przepraszam, szesnaście, dwadzieścia, what? Nie wiem, mniej więcej dwadzieścia diaksów znalazłem.
Tak. Konrad, bo mi, go, bo mi tu lata, że nie mogę postawić dirta.
Chciałem. Przepraszam, uooo.
Kur...
No! Daj mi teraz tak dirta.
Nie, wykop sobie. Tylko potem zamuruj.
O. Nie. Lol. Dobra, przyznaję się domu, zmieniałem coś. Bo, nie wiem, mi się samo zmienia głośnik w zale-, głośnik. Mikrofon w zależności od natężenia mojego głosu. Oh yeah. Tak. Lol.
Dobra. E, to tak. Tutaj mamy urządzenia, mamy...
To jest odcinek pokojowy.
Mm, ekstraktor, który służy... No kur...
<laughs> Przepraszam, bo był
Kon... Zajmij się czymś.
wkurzony do mnie.
Idź, idź, daj, y, zbierz trochę gumy, to pokażemy, na czym polega ekstrakt. E, kompreso aid.
Wyciągnąłem.
O, już byłem przestraszony. Daj mi to, gdzie masz to w skrzynce? O właśnie, refined uranium. Mamy gdzieś normalne uranium?
Już nie wszystko przepaliłeś?
A mi się zdawało, że jeszcze gdzieś leżało taka ten... Jest, mamy jedno uranium. Ha, widzisz? Mówiłem ci, że mamy.
Yeah.
Dobra.
Dobra, będzie pół staka tej, będzie pół staka gumy.
To tutaj mamy batbox do ładowania baterii. Mamy e, electric furnace, macerator, e, ekstraktor.
To
Tak, on robi ze sticky resin, czyli z tej gumy. Przerabia nam na e, normalną gumę.
ale w potrojonej ilości.
W potrojonej ilości, tak. Ekstraktor, e, ko, Boże, to jest kompresor, kompresuje nam uranium do e, refined uranium, z którego...
Tylko uranium.
Konrad, wcinasz, wcinasz się strasznie i wtedy to będzie taki głupi e, dźwięk na tym, na nagraniach.
O i widzicie, tutaj nam wyjdzie refined e, e, uranium. Jest.
Tak.
Tutaj Konrad włożył do maceratora iron ore.
Chcę jeszcze powiedzieć, że w kompresorze używając y, Tree Metal Mix, Mixed Metal, przepraszam, jest to zbiór kopru, tinu i rafinowanego żelaza, możemy stworzyć takie fajne plate małe, które na, z których się robi taki armor czarny i biały.
E, tak, i tutaj mamy iron ore, e, macerator. On polega na tym, że z jednego ora robi nam dwa dusty, a po przepaleniu z jednego dusta wychodzi jedna sztabka, ale na razie przepalimy sobie glinę, żeby mieć alloy. E,
Nice.
tak. Jak widzicie, tutaj mamy kolejny bat box, taki początkowy. I energia w nim no nie schodzi, a chodzą nam wszystkie trz-, no trzy, trzy maszyny i pełny bat box.
A ten jest pełny.
A więc no jednak, w-, a to są tylko dwa pręty i cztery panele słoneczne.
No to teraz pomyślcie sobie, co będzie razy pięć.
Dobra, mm, to tak. Tutaj, tutaj ja sobie przenoszę, prze-, przeniosę skrzynkę.
O, jest gdzieś to się wydostał na, na, wydostał na dwór. Tu jest wielkie marihuanowe, dwa drzewa nawet marihuanowe są. Dlatego taki lag ci się zrobił.
No. Mamy marihuanowe drzewa.
Hi, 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 hi. One są fajne.
Takie dwa, były, były, były trzy.
Czujecie to?
Tylko wiecie, na jedno schodzi jakieś mm, półtora siekierki?
Tak, jedno.
Nie, może nie. Pół.
Ta, tak, coś takiego.
Jeden i coś siekierki diaksowej, a więc...
A jak to tak. I tutaj jest takie dużo drewna.
Nie.
I z tego drewna wychodzą patyki, myślałem, że deski.
Tutaj będę miał całe urządzenka, wszystkie urządzenia, jakie będę potrzebował. A crafting table se pizgnę koło okniem. Tutaj mamy ten craft.
Po co zwykły crafting table, skoro możesz mieć ten. Taki, taki, taki.
Konrad, znowu cię źle słychać i pewnie będzie cię źle słychać na nagraniu.
Dobra, to będę się darł.
To się drzyj!
Lol. Okej.
No i tak ma być cię słychać cały czas.
Ale stary mi gardło będzie boleć.
No i git.
<laughs> Tak. O lol. O, czekaj, konkurs M S D J wyświetlił. LOL. LOL. Konkurs z okazji pięćdziesięciu widzów.
Dobra, Konrad, spokój. Konrad, bo to słychać, się ci przypominam.
Tylko się na chwilkę wyciszę.
Dobra. To ja zostaję sam, tutaj mamy crafting table. Właściwie to project table. Project table. Żeby nie było jakiś, yy, że z wymową coś jest nie tak.
Dobra. Tak jak widzicie, włożyliśmy jedenaście to sticky resiny. Jakbyśmy je normalnie przepaliły, wyszłoby nam jedenaście, a mamy ich trzydzieści trzy. Mamy dwa Zdzisławy, które z nie, mamy, mamy sześć jajek, to co? I mamy trzy Zdzisławy. Jak one mogą mi pouciekać, a ja nie chcę, żeby mi Zdzisławy pouciekały. Nein. Mm. Dobra, to... Aha, Alloy Furnace miałem robić. To Alloy Furnace, crafting table mam tu. Robi się tak, że najpierw trzeba skraftować sobie briki, ale mamy ich za mało. I pokażę wam, co on potem tak robi fajnie.
Wróciłem!
To fajnie.
No.
No.
No, to za niedługo i tak będziemy kończyć odcinek, jak sądzą.
No i tak.
O mój Boże, a mnie ścięło.
Konrad, bo słychać ciebie, y, u mnie.
Tak, już się poprawiam.
Znaczy u mnie, Boże, u ciebie słychać mnie i potem mogą być.
Mamy echo? LOL!
No i tak, tutaj układamy sobie. I wychodzi nam Alloy Furnace.
Jej, mamy już trzy cegły. Już masz alloy?
Mam.
O lol, jak super. Tutaj se palnij.
Nie chcę tam.
Dobrze. Jak to, jak nie chcesz, to no. Jak O, jest mój bench ulubiony.
Tutaj będę. O, mamy Alloy Furnace'a, tutaj sobie tak switaśnie stoi. I widzicie tutaj, jeżeli da się na przykład e, Redstone i Iron Ingot, chcemy to przetopić, to te, jak tak damy ileś tam tego, to wtedy wyjdzie nam,
Już to nawet zrobię, czekaj. To jest skala bodajże trzy do jednego.
tak, to wtedy wyjdzie nam e, Red Alloy Wire. Ale nie, no po co? Nie chcę.
Pokazać. Pokaż chociaż.
Jak będziemy robić, to im pokażę. Dobra, to teraz przeniosę piecyki sobie tam.
No.
Ile jeszcze tego szef?
Siekier może być problem. Ja to zadrituję.
No dobra. Dobra. Yy, mamy pięćdziesiąt jeden piecyków, tak, są nam potrzebne do generatorów.
Hihi, dużo generator.
Yy. Co ja tu poustawiam? Switaś-, switaśną ścianę sobie ustawię. Taką trzy na trzy, a tu jeszcze piznę trzy aloje, bo nam się tam robi glina.
Mm, dobrze, że zobaczę. Oj, tu badbox. Dobra. No kurde.
Oddaj mi tamtą, co wziąłeś.
A już nic nie wziąłem.
Nie?
Nie, tu mam wszystko.
No.
Upsi. A tak widzę, jak on to robi. Kurde. To jest taki fajny, bo możesz pokazać komuś, jak się recepturę jakąś robi.
No.
O, na przykład, o, patrzcie, jak zrobić dirtowaty dirt. To jest double dirt. To jest double dirt.
O tak.
<laughs> Podwójnie dirtowany dirt.
E,
E, O, E i E, C, D.
e, dobra, trzeba tu będzie poprzenosić skrzynki po...
Ale się zajmiemy później.
Po prawej stronie będziemy mieć całe mnóstwo skrzyneczek.
To ja nawet zrobię skrzynek trochę. To ja wrzucę tutaj.
Chłopie... Dobra, zrób parę.
dwadzieścia to nie za dużo, nie?
Nie. Wiesz co? Nie wiem, ile czasu już nagrywamy, ale coś mi się zdaje, że będziemy musieli kończyć.
Dobra. Bo to był odcinek pokazowy. <laughs>
Tak, e, no, na następny... Jesteśmy po prostu nie za bardzo przygotowani.
Tak. Moje problemy. Znaczy...
Chodź się tu pożegnamy.
Nasze problemy. Na Tomku.
O, się motyka diamentowa.
Tak, mój fail.
Tak. Dobra, to by był koniec y, dzisiejszego odcinka.
Mój zrobić.
No i do zobaczenia w następnym. Narka.